Kurde, witajcie, jestem Dylan.
Out of here.
To jest drugi odcinek naszej serii Let's Play Far Cry 3. Tak. Jak oglądaliście pierwszy odcinek, na pewno pamiętacie, jak ja zostałem zabity przez niedźwiedzia. No. I tutaj na przykład też spadłem, teraz pewnie też mi się nie uda. I jest, udało mi się. No i nie mów hop, póki nie wyskoczysz. O. Ale coraz lepiej mi idzie. <laughs> No jest to. Dobra. Przed chwilą też nagrywałem to samo. Coś mi się zepsuło. I to coś żółtego, właśnie ten znacznik celu, nie wiem, pokazał mi się tutaj i na przykład nie skoczył na mnie ten gościu. Musiałem się cofnąć, ale to i tak nic mi nie wyszło. <laughs> Pierwsze nasze zabójstwo. Takie niedokładne. Następnym razem będzie lepiej. J, J, J. Siemanko. Więc tak, jak mi się to nie udało, to ja tam dotarłem do końca. No. I nam się nie udało, ale uciekliśmy. Ubisoft przedstawia projekt studia Ubisoft Montreal. Tłumaczenia. Już nie wiem z czego. Tłumaczenie chyba z Graj po polsku ściągnąłem. No. Far Cry 3. I motylek z broni, co mi się podoba. No.
Speaks to the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path, and you will find the answer.
Where am I?
Voodoo.
What the hell? You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates? Insanity. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. <laughs> I am Dennis.
Jason.
I tak się zaczyna nasza przyjaźń.
Mangao, Lava Lava, the heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Tatuażał.
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends.
Come with me.
So you'll help me?
No, you can only help yourself. I am going to free you.
How did I get here?
I found you on the beach. Welcome to Amanaki Village. It is something, isn't it, huh?
Wioska Amanaki.
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted. And I became a member of their tribe.
Zaraz będzie miłość od pierwszego wejrzenia.
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
Nie mówię o dziewczynach, tylko o tej, o wyspie.
I could have anyone I choose. But my will is set on one woman. Here, cash for weapons.
Oh.
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
What do they say in America? There's a first time for everything.
No. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale chciałem kupić broń. Rozglądnąć się tutaj, kupić broń i kończyć. Tutaj jest ołtarzyk. Idę do nich. Ci się bawią całkiem nieźle. Zobaczymy, czy da się w ogniu zranić. Da się, kurde. Wszystko tu zrobili. Tak jak powinno być. Tutaj ten cały... Nie. No, ten nasz czeka. No, kupimy sobie broń od dziwnie wyglądającej, zawsze zachowującej się i we wszystkich sklepach będącej staruszki.
What would you like to buy?
Tak. To się nazywa Ginevra. Okej. 1911, spoko. Weźmy to tu. O, już użyliśmy. Da się porównać. Krótka. Okej. Da się coś sprzedać? Nie mam nic, no tak.
Get those radio towers online.
No.
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
Follow me, my friend.
Dobra, pójdę jeszcze z nim.
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna
There. Power comes from the jungle, from the island.
A, w sumie. Najwyżej dłużej mi się będzie przesłało.
You must learn the terrain.
Wy sobie tam przeczytacie już jak chcecie.
Know where to stand at all times.
Zatrzymacie sobie filmik.
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these.
No idzie szybciej, ja nie mogę chodzić powoli.
But you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Mogę tak jedynie. A ja też jestem szybszy od niego, jak normalnie idę. Aha, czyli mogę pobiec. I mam broń. Ale nie będę jeszcze używał. Będziemy zdobyć maszt radiowy. Mamy tylko dwa życia. <laughs> Przyzwyczaiłem się już do tego, że mam dużo, dużo więcej. Bo jak już wspominałem, grałem wcześniej w tą grę i żadna nowa misja nie będzie dla mnie zaskoczeniem. I wiem, że źle właśnie zrobiłem, że grałem, ale raz się żyje, w tym przypadku wiele i nieskończoność praktycznie razy.
That must be the radio tower.
Jakieś słyszę węże.
Pokonamy go z mojej ekstraśnej finki. On nas zranił troszeczkę. Tak. I no, okej. I tutaj jest tak, że no kurde, weźcie, przestańcie, chcę normalne menu. O! Plecak na łup nam się zrobił. Dziwne. I... A, zresztą nie będę wam mówił. Zawsze się patrzy do podręcznika, tam dalej, a to nie. To nie umie, to w innych filmikach, w poradnikach do Far Cry'a zobaczcie, jak to się... A! Wszystko robi. O, pojemniki. Później się to sprzeda. Nie potrzebuję tego. Znaczy kasę potrzebuję, kasy nie sprzedam. Sprzedam 100 zł za 10 zł. Jak ktoś chce kupić, niech się zgłosi. Oczywiście żartuję. Żeby nie było. Ten maszt radiowy nawet jak na taki rozwalony jest łatwy do przejścia, nie narzekam.
Don't look down.
No nie patrzę w dół. A nie, bo jeszcze nie mam spadochronu, to nie chcę skakać. Skrzynia, głowa lalki. Ciekawe, czemu tylko głowa. Mama. Piękne widoki tutaj są. A to po wszystkich odcinkach na przykład zdobędziemy tamten teren. Przeszukamy całą tą wyspę. No. I nasz pierwszy zdobyty maszt radiowy. Ptaków w cholerę tam było. No. Zawsze jak odblokujemy maszt radiowy, to tylko trzy rzeczy nam się pokażą. Ciekawe dlaczego. I coś, co uwielbiam normalnie. Tyrolka. Strasznie długa.
Nice ride, huh?
It's done.
<laughs> Jaki uśmiech.
Good. Show me a map.
Normalnie murzyn z niego. Aha. Dobra.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you.
And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside.
O, mam za darmo w sklepach jakieś bronie.
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt.
Tutaj gdzieś mam
It is the natural order of things.
skrzynkę.
Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fear, not nature.
No dobra, skończ już.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
Skończ już!
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
Dobry.
What does that mean? What am I supposed to do?
Gram. By grać. Już skończona.
A ja
Ha, ha, ha. To był mój dziadek, który się śmieje za każdym razem, jak powiem, że się już uczyłem. Dziwne. No nie wierzę, nagrywam. A to takie fajne, tak z ukrycia kogoś nagrać czasami. No. Jedziemy autem oczywiście, nie jak normalni ludzie, tylko jak Dylan. A, pięknie. Zwalimy sobie auto.
Bring back plants and animals. Which ones?
No, zapolować na dziczki.
I've got you. Yes. All right. You can do this. Disgusting.
Okej, on wziął... To było obrzydliwe nieco. Wziął zamiast skóry, to ja bym powiedział, że on serce tego dzika wziął. Dobra. Skrzynki przeszukamy. Ale to był dziki śmiech dziadka. Okej, mamy pierwszy kwiatek. Szkarłatny liść. Imbir. Tam piszą szkarłatny liść, a tu imbir. Okej. Zielony liść. Maranta.
Czerwony. Imbir, imbir, imbir. No jeszcze muszę dziko upolować, o Boże. Niebieskie. Co to będą za liście? Gdzie one są? Tu. Niebieski liść i to będzie krasnorosty. Mogłem przewidzieć. A dzika nigdzie jak dotąd nie widziałem. To coś złego. Mam kolejnego krasnorosta. Teraz szukamy dzika. A dzik jest dziki, więc wakame. Szpinak Rozumiem, że tam pisze to rasistowski odpowiednik szpinaku. Mam cię! Mam cię, zjem cię! O! Surowożerca. Surożerca. Lilia. Nie.
There's gotta be enough plants.
Ty, zobacz, czy nie jest kaloryfer odkręcony.
Nie.
Nie? Zimny jest?
No.
Co to robisz?
Gram Far Cry.
Tak?
No. Ładuje się.
Aha. No i Kuba, weź się co?
Uczyłem się.
Nie ten poziom. Kurwa, nie mogę złapać. Daj kamień.
Dennis, we've got the plants and animals.
Spoko.
Good.
Then bend nature to your will.
Tak uchylił trochę okno balkonowe, by się przewietrzyło.
I will teach you.
Spoko, za chwilę.
Balkonowe, bo to jest bardzo
No. Boże. Wstyd mi przynosi. Nie no.
Jak słyszeliście brzdękanie gitary, to próbował grać na niej. Nie umie. Znaczy nie, no to trochę umie. Dobra. Skończę już teraz, więc zapraszam do komentowania, subskrybowania i polecenia znajomym, ale nie komentujcie żadnych dziwnych rzeczy o dziadku. No, to na razie.